Od 2013 roku matki mam tylko z mateczników swoich najsilniejszych uli. Kiedyś miałem 2-3 ule agresywne, a teraz mam 40 agresywnych. Czy polecasz jakąś łagodną rasę? No słuchaj, przy 40 agresywnych rodzinach to sam przyznasz, że żadna to przyjemność pracować, nie? Standardowo sobie polecę Ci takie rasy, które są polecane dla początkujących, na przykład Sklenar, Hinderhofer, to są rasy bardzo łagodne, tak? Natomiast u Ciebie może być jeszcze inny problem, bo raz, jak piszesz, że masz ze swoich najsilniejszych uli mateczniki, no to jest Twój materiał jakby to, co masz na pasiece, ale jeszcze musisz brać pod uwagę, że za agresję u pszczół w dużym stopniu odpowiada strona ojcowska. Więc jeżeli masz cały czas agresywne pszczoły na pasiece, takie, które się u Ciebie unasieniają, może być problem. I nawet jeżeli kupisz jakąś rasę łagodną, Sklenara, Hinderhofera czy jakąś tam inną, tak? Może być tak, że znowu unasienione u Ciebie będą niestety agresywne, tak? Bo unasienią się po prostu trutniami z okolicy, a mogą być w okolicy same łajzy po prostu i tyle. Więc radziłbym Ci zmienić na jakąś rasę łagodniejszą, ale albo kupić matki już unasienione, oczywiście no jest to droższe, jest to większy wydatek, albo ewentualnie unasienić je, ale nie u siebie. Jeżeli masz jakiegoś znajomego pszczelarza gdzieś tam, wiesz, 5 miejscowości dalej na przykład, który nie ma problemu z agresywnością pszczół, a unasienia matki u siebie na pasiece, to możesz nawet sobie zasiedlić uliki weselne i po prostu do niego wywieźć na czas unasienienia matek i potem sobie je przywieźć, poddać do uli, będzie troszeczkę taniej, tak? Bo no, może być tak po prostu, że to trutnie łajzy ci tutaj robią, że tak powiem, brzydko i jednodniówkami możesz jakby sytuacji nie naprawić.